Ta akcja została zorganizowana przez Stowarzyszenie Perspektywy, aby rozpropagować e, sadze, choinki w doniczkach, e, które można później wysadzić e, do ogródka i żeby te lasy nam zaczęły rosnąć takie małe w naszych ogródkach. E, dzięki e, patronatem honorowym objął e, e, naszą akcję wicewojewoda łódzki Krzysztof Ciecióra. A dzięki uprzejmości Lasów Państwowych mamy te ładne choineczki. Niech może pan wojewoda coś powie.
Dziękuję. Proszę. Szanowni Państwo, co roku w okresie świątecznym Polacy pozyskują do swoich domów około sześć siedem milionów drzewek, które służą później, są choinkami. Zdecydowana większość tych drzewek później trafia na śmietnik, na kompost, często, często po prostu je gdzieś wyrzucamy czy zostawiamy. W Polsce od kilku lat trwa taka bardzo ożywiona dyskusja na temat ekologii, na temat czystego powietrza, ale trzeba pamiętać o tym, że ta ekologia najczęściej zaczyna się w naszym domu. I właśnie tą akcją Podaruj drugie życie choince chcemy rozpropagować i zachęcić radomszczan, ale nie tylko, bo tą akcję prowadzimy również w Piotrkowie Trybunalskim i w Bełchatowie, zachęcić mieszkańców naszego regionu do tego, aby, aby kupowali, czy, czy w pewnym sensie wypożyczali choinki w donicach, które po okresie świątecznym można zasadzić, czy w swoim podwórku, czy w lesie, można dać im drugie życie. To jest niestety niezwykle istotne, bo taka choinka, która tutaj stoi, ona rośnie, aby mogła urosnąć do tego rozmiaru, jak, jakim ją dzisiaj widzimy, ona potrzebuje około sześciu siedmiu lat. Trzeba ją podlewać, ona przez ten czas jest niezwykle pożyteczna, bo daje nam tlen, pobiera, pozyskuje dwutlenek węgla z powietrza. Dzisiaj jest to niezwykle ważne, dlatego dobrze by było i bardzo jest dobre, kiedy taka choinka może żyć kolejne lata, kolejne siedem, dziesięć, piętnaście lat. Jeśli Państwo wsadzicie te choinki z powrotem do ziemi, no to tak się stanie. Dlatego gorąco do tego zachęcamy. Mamy około ponad sto choinek. Te choinki rozdamy instytucjom publicznym, osobom prywatnym. Mamy też konkurs, o którym zaraz pan prezes powie. I zachęcamy do tego, żeby, żeby wziąć w tej akcji udział, żeby przyłączyć się do Stowarzyszenia Perspektywy. Bardzo się cieszę, że mogłem objąć to patronatem honorowym, ale nie tylko patronatem, bo również włączyłem się w tą akcję organizacy- organizacyjnie, bo, bo jestem Ogromnym zwolennikiem. W moim domu rodzinnym my jakby wykorzystujemy drzewka w donicy od wielu, wielu lat. Później wsadzamy je. Już można powiedzieć, że chyba z sześć czy siedem takich drzewek rośnie na naszym podwórku. Wcześniej były one choinkami w domu. Dlatego z całym sercem zachęcam wszystkich radomszczan do tego, aby się do tej akcji włączyć, aby, aby darować, podarować drugie życie choince, choinkom i w ten sposób dbać również o klimat. Tutaj już w ogóle eliminujemy z życia te sztuczne choinki, te plastikowe, bo te plastikowe powstają z ropy. One później się rozkładają pięćset lat. Warto powiedzieć, że taka żywa choinka ma też te walory takie lecznicze, bo ona wydziela takie olejki eteryczne, które rozchodząc się w domu wzmacniają nas, dają nam ten taki błogi, świąteczny nastrój również poprzez ten, poprzez ten zapach. No jakby są same absolutnie korzyści z tego, aby mieć żywą choinkę w domu, najlepiej taką w doniczce. I zachęcamy, żeby również te doniczki później wsadzać do ziemi. Trzeba oczywiście pamiętać, żeby to zrobić umiejętnie. Choinka zanim pójdzie do domu, musi kilka dni jakby być w takim tak zahartowana do wejścia do domu, bo, bo one tutaj stoją, mamy kilka stopni na plusie, w domu zazwyczaj mamy około dwudziestu stopni, a później jak wyciągamy te choinki z domu, to również musimy e, przygotować je do, do e, świeżego powietrza, znowu je zahartować e, i wsadzić je oczywiście wtedy, kiedy będzie na to e, dobra pora.
To znaczy w tym roku jeszcze choinki nie mam. To właśnie teraz dostałam. To posadzić mam gdzie, w każdym razie, bo mam plac, także mam gdzie posadzić potem.
Zachęcamy do udziału w akcji Podaruj drugie życie choinkom. Zachęcamy do ekologicznego świętowania, do korzystania z choinek, które później mogą dalej żyć. I życzymy wszystkim Państwu wesołych świąt, wszystkiego dobrego na te święta, dużo zdrowia przede wszystkim i jakby na nowo rozpalenia w swoich sercach wiary, miłości, nadziei. Mamy nadzieję, że choinki od Stowarzyszenia Perspektywy, od Lasów Państwowych dodatkowo wzmocnią i wzbogacą nasze święta. Bardzo dziękuję.
Chciałbym jeszcze zaprosić wszystkich mieszkańców do udziału w konkursie, którym mamy przeznaczone dziesięć choinek do rozdania. pięć w poniedziałek i pięć we wtorek. Jeżeli polubią naszych, nasz fanpage Stowarzyszenia Perspektywy, to później rozlosujemy te dziesięć choinek dla mieszkańców naszego miasta. Zapraszamy jak naj-, najbardziej na nasz fanpage do udziału w naszej zabawie świątecznej i jak najbardziej jako prezes stowarzyszenia chciałbym wszystkim Życzyć wesołych, zdrowych i pogodnych świąt, a także szampańskiej zabawy <laughs> Sylwestra, która będzie w tych wyjątkowych czasach może troszeczkę skromniejsza, może spokojniejsza, może bardziej w domu, ale każdy może sobie jakiś tam swój pomysł na to spędzenie e, zrobić.